Marek Kuchciński nie zamierza oszczędzać na przyjemnościach i lekką ręką wydaje pieniądze podatników. Właśnie zafundował swoim znajomym prywatną wycieczkę opływającym w luksusy rządowym samolotem. Koszt tej podniebnej przygody jest powalający. Marek Kuchciński od dwa tysiące dziesiątego roku przez pięć lat pełnił funkcję wicemarszałka Sejmu, a po tym czasie zajął stanowisko marszałka Sejmu R P, którą pełni aż do tej pory i bezustannie pozostaje wierny partii PiS Jarosławowi Kaczyńskiemu. Choć wielkie afery wstrząsające rządem do tej pory stosunkowo łaskawie obchodziły się z politykiem, przyszedł czas i na niego. Kropka Okazuje się, że Marek Kuchciński bardzo chętnie korzysta ze wszystkich udogodnień i wygód, które zapewnia mu posada oraz znajomości. Jak podaje Fakt, odkąd PiS zrezygnował z czarterowania od P L L LOT Embraerów sto siedemdziesiąt pięć i zakupił niezwykle luksusowe samoloty typu Gulfstream pięćset pięćdziesiąt warte pięćset milionów złotych, marszałek regularnie lata sobie nimi na weekendy do domu. Jakby tego było mało, teraz na wycieczkę zabrać jeszcze postanowił swoich znajomych i sprawa nie wyszłaby na jaw, gdyby nie nieuwaga i lekkomyślność jednej z wycieczkowiczek. Marek Kuchciński wozi znajomych luksusowymi samolotami rządowymi. P O oraz P S L sześć lat bez rezultatu zastanawiały się, czy zakup samolotów typu Gulfstream pięćset pięćdziesiąt nie będzie zbyt kontrowersyjny i nie wywoła oburzenia Polaków. Była to najbardziej luksusowa oferta dostępna na rynku, a takimi maszynami latają między innymi Emir Kuwejtu, król Szwecji czy Beyoncé. Politycy Prawa i Sprawiedliwości nie mogą być oczywiście gorsi, więc i oni pozwolili sobie na dwa samoloty za pięćset milionów złotych. Jak podaje Fakt, z maszyn korzysta również Marek Kuchciński, który wykorzystuje je głównie jako taksówkę podwożącą go do domu na weekend. Tym razem jednak polityk okazał się wspaniałomyślnością i po drodze postanowił podrzucić do Rzeszowa również dwójkę swoich znajomych, reprezentujących tę samą partię, Stanisława Piotrowicza oraz Krystynę Wróblewską.
Radości z podróży jednym z najbardziej luksusowych samolotów na świecie nie było końca, a za wszystko i tak zapłacą podatnicy, więc nie ma się co przejmować. Podniebna przygoda polityków kosztowała zawrotne czterdzieści tysięcy złotych, a sprawa nawet nie wyszłaby na jaw, gdyby nie lekkomyślność Wróblewskiej, która postanowiła opublikować zdjęcia z wycieczki. Kropka Wszystko wyszło na jaw przez zdjęcie, które od razu usunięto. Luksusowe wnętrza sprawiły, że posłanka nie mogła się oprzeć zrobieniu kilku selfie. Te po chwili trafiły na jej konto na Facebooku, gdzie oczywiście natychmiast wywołały oburzenie. Po zorientowaniu się, że nie do końca na tym polega utrzymywanie sprawy w tajemnicy, publikacje zostały usunięte. Było już jednak za późno. Myślnik zrobiła to, żeby uniknąć niepotrzebnego hejtu, przekonuje asystent Wróblewskiej w rozmowie z Faktem. Centrum Informacyjne Sejmu musiało stanąć na wysokości zadania, by wymyślić wiarygodne uzasadnienie podniebnych przygód polityków PiS. Wybór padł na tłumaczenie się podróżą służbową, niestety pośpiech dał o sobie znać i na próżno szukać wydarzeń na terenie Rzeszowa i w jego okolicach, na które Marek Kuchciński mógłby zabrać znajomych w celach służbowych.